Serdecznie witam Was, drodzy przyjaciele, drodzy bracia i siostry. Dzisiejsze króciuteńkie nasze rozważanie, moje słowo dla Was, inaczej powiem, moje życzenia dla Was dotyczą jeszcze jednej zmiany, o której bardzo chciałbym Wam powiedzieć. Ale rozpocznę od pewnej historii. Podobno pewien bardzo bogaty Anglik zakupił pewnego dnia nowiuteńki samochód marki Rolls-Royce. Wszyscy wiemy, że jest to jeden z najbardziej luksusowych samochodów świata i jeden z najdroższych samochodów. Człowiek ten po kilku przejażdżkach po kraju zdecydował, że zabierze rodzinę w podróż na wczasy do Francji. Tym sposobem objadą całą Francję z tym luksusowym samochodem. Problem był tylko w jednym. Wkrótce po wędrówce po Francji samochód stanął, bo się zepsuł. Podenerwowany człowiek, nie mogąc wręcz uwierzyć, że to możliwe, zatelefonował do fabryki po to, aby zgłosić im awarię. Bez problemu fabryka obiecała pomoc. Przysłali do Francji pracownika, który jako pierwszą rzecz wynajął luksusowy hotel, w którym mogła cała rodzina wypoczywać. Ten zaś zajął się naprawą samochodu. Wkrótce samochód był gotów do dalszej podróży. Rodzina wsiadła do samochodu i pojechała dalej. Bogaty człowiek, ów właściciel samochodu, spodziewał się, że otrzyma wkrótce bardzo wysoki rachunek. W końcu nie tylko byli w luksusowym hotelu, ale do tego jeszcze przyleciał pracownik z Anglii do Francji i naprawiał. Ale żaden rachunek nie przyszedł. Kiedy powrócili do domu, po jakimś czasie, kontrolując swoje bankowe konta, zauważył, że nadal nie jest obciążony żadną naprawą. Napisał więc list do fabryki Rolls-Royce'a. Czy państwo zapomnieli, aby obciążyć mnie za naprawę samochodu, który zepsuł się we Francji? W odpowiedzi otrzymał prosty list. Pierwszy raz słyszymy, drogi panie, że miał pan jakąkolwiek awarię naszego samochodu, który nigdy się nie psuje. Wiecie, dlaczego cytuję tę historię? Bo ona w przepiękny sposób obrazuje to, czego dokonuje z nami Bóg. Po prostu przebacza nam. Po prostu mówi, ty zgrzeszyłeś? Ja tylko wiem, że uwierzyłeś w Jezusa Chrystusa, że przyjąłeś wszystko to, czego On dokonał dla ciebie na krzyżu Golgoty. A jeśli tak, o czym mamy mówić?
Jak czujecie się, kiedy pomyślicie w taki sposób? Zatem czas na tę kolejną, ostatnią zmianę. To zmiana miejsca. Posłuchajcie, bo Jezus w swojej arcykapłańskiej modlitwie, zapisanej w 17 rozdziale Ewangelii Jana, powiedział przepiękne słowa. Ojcze, chcę, aby ci, których mi dałeś, byli ze mną, gdzie ja jestem, aby oglądali chwałę moją, którą mi dałeś, gdyż umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Jezus marzy o jednej rzeczy, aby każdy z nas, abyś ty, droga siostro, ty, drogi bracie, abym ja, ty, drogi przyjacielu, abyśmy wszyscy mogli znaleźć się przez całą wieczność u Jego boku. Marzy o czymś, o czym nam się nawet nie śniło. O czymś cudownym, czym chce obdarować każdego z nas. O przyszłości, która ma wartość, która ma sens. O przyszłości, która zmienia wszystko. Narzekacie czasami, prawda? Nie wychodzi nam coś w życiu. Upadamy. Jesteśmy słabi. Jezus mówi, to wszystko przeszłość. Może być inaczej. Zaufaj mi. Zaufaj mi całkowicie, a przekonasz się, że wszystko staje się inne, że wszystko staje się lepsze, że wszystko staje się takie, jak obiecałem. Jak nazwać ową zmianę miejsca? Uwielbieniem, które będzie miało miejsce tylko wtedy, kiedy Jezus powróci, wkrótce, jak wierzę, powróci na ziemię i powróci po to, aby nas do siebie zabrać. To będzie uwielbienie, bo wtedy przemieni nasze skażone ciało w ciała nieskażone, nasze śmiertelne ciała w nieśmiertelne. Jezus pojawi się po to, aby zabrać i przygarnąć nas do siebie. Nieraz próbuję sobie wyobrazić tę scenę. Jezusa, który przychodzi na obłoku. Jezusa, który przybliża się, nie staje na ziemi, ale posyła swoich aniołów, którzy gromadzą nas wszystkich. Jakiż będzie to dzień, cudowny dzień, wspaniały dzień. Dzień, który nastanie dzięki zmianom dokonanym w naszym życiu przez Niego. Zmianie naszego myślenia, zmianie naszego serca, zmianie naszego życia, zmianie naszej rodziny, zmianie naszego zachowania, zmianie naszego stanu i w końcu zmianie naszego miejsca.
Pamiętacie zapewne, że wszystkie te zmiany nazwałem różnie. Upamiętaniem, regeneracją, nawróceniem, adopcją, uświęceniem, usprawiedliwieniem i uwielbieniem. Jeśli mamy już przynajmniej 6 z tych zmian za sobą, siódma jest gwarantowana. I życzę Wam, aby stało się to naszym udziałem jak najszybciej na całą wieczność. Aż prosi się, abym powiedział teraz słowo Amen. Niech się tak stanie.